No witam. E, to ja ogólnie nagrałem film taki, jest moje zdanie o tym, jak ja widzę przyszłość tych, o, tych panów. I generalnie widzę tą przyszłość tragicznie, ale żeby <laughs> hehehe, e, się to lepiej obejrzało, otworzymy tych panów. I dlaczego tych panów? Bo chciałbym powiedzieć o przyszłości, jaką widzę tych naklejek, ponieważ nie widzę jej za dobrze. Widzę jej tylko po, poszczególnych elementów tego, e, tego pięknego czegoś, co to w Szanghaju, o właśnie. I teraz dropimy jedną z nich. I jeżeli ktoś uważa, że o, ja zainwestuję w Szanghaj, bo Szanghaj jest jakoś lepszy, to nie, nie jest lepszy od żadnego, o, no i zajebiście, złoty pięćdziesiąt, kurwa, i właśnie o to chodzi. I e, nie jest lepszy od żadnego innego eventu i w zasadzie nigdy nie będzie, aczkolwiek są na nim rzeczy, które są po prostu fajne, na którego nie ma nigdzie indziej. I teraz jest właśnie kwestia taka, że wydaje mi się, że jeżeli inwestować te, ten, ten, to tylko i wyłącznie w te przedmioty. I co to są za przedmioty, ktoś się spyta. Powiem tak, według mnie, kurwa, jest to ja, Donk na przykład. Może to być również Monesi. E, dlaczego ci dwaj pan... O, tamten pan byłby niezły, ten fioletowy somebody, no. E, dlaczego ci panowie? Ponieważ ci panowie są jako tako e, popularni i mogą na majorach robić niezłe rzeczy. A co jest jeszcze ciekawego w tej kapsule? No bo nie ma przecież tutaj Donka i tego, bo jest pan Dexter, który jest według mnie nowym Cassandrem bądź nowym jakimś, nie wiem kim, Dick Stacy. I może dzisiaj jeszcze to nie jest aż tak widoczne, tak jak jeżeli kiedykolwiek będzie trend na to i bądź będzie wiralem jakiś craft właśnie z panem Dexterem, a on ma ogromny potencjał na to, no to prawdopodobnie będzie można zarobić łatwe dużo pieniędzy. Dlaczego? Ponieważ jeżeli zobaczycie, to, to papierów na Steamie jest wystawionych tysiąc pięćset, nie? Więc jeżeli ktoś będzie robił crafty, to w zasadzie skupienie połowy tego to nie, tam to jest dwieście dolarów, nie? To nie jest dużo, można to zrobić naprawdę bardzo szybko. No i to są jedyne rzeczy ciekawe, jakie są, no resztę to w zasadzie można traktować jako w zasadzie szrot i tego nawet kijem nie tykać. I ja nie wierzę w żadną inną naklejkę z tego eventu, jakieś reratomy i tak dalej. Nie, może tylko niektóre właśnie autografy. I to jest wszystko, w co ja wierzę. I w co ja nawet nie, że wierzę, a uważam, że ma jakiś potencjał. No tylko te parę rzeczy. Jeszcze można wziąć pod uwagę to, że na przykład niektórych rzeczy jest mniej, jeżeli będzie na przykład jakby generalnie tych rzeczy jest bardzo mało na rynku i żeby wykupić coś, to nie trzeba dużo siana. Jeżeli na przykład będzie tak, że kurwa z jednej kapsuły na przykład Reratom się wyjebie na pysk, zostanie zdisbandowany, no to ja pierdolę, no to możliwe, że będziemy widzieli jakieś fajne rzeczy na tej kapsule i na tym, no bo jest tego po prostu mało, ale to jest generalnie równie dobrze to się może wydarzyć na jakimkolwiek innym evencie, nie można po prostu kupować specjalnie po to Szanghaju. No i e, Na szczęście cieszę się, że udało mi się powiedzieć to wszystko w mniej niż dwadzieścia kapsuł. Póki co no, wynik jest tragiczny. No way, jest generalnie gówno. Ja się nie dziwię, że nikt tego nie otwiera, po prostu, bo nikt nie widzi wartości w tych przedmiotach. Jedyne co ciekawe z tej kapsuły jest, to chyba pan Dexter, pan em, ten taki, o patrz. E, kto tu jest ciekawy, patrz. E, ci panowie i ten. I to tyle. Tak, no. Pan Case. Ciekawe ile to kosztuje. Aż jestem ciekawy, aż to sprawdzę, ile taki on kosztuje. Eee, szybka ma to. Dwa złote, dwa złote! Dwa złote, o kurcze, o kurcze. Co ty gadasz? Co ty gadasz? Dwa złote? I pan Dexter się trafił, złoty siedemdziesiąt. No, ogólnie na pewno się nie zwróciło, bo generalnie te glittery to one po trzy grosze chodzą, więc generalnie no to jest syf. No i co? To był taki opening, mam nadzieję, że się trochę było przyjemne, pożyteczne. dwadzieścia złotych wydałem, mam nadzieję, że się zwróci, pewnie się nie zwróci. Jak to wszystko sprzedam, to może, nie wiem, będę miał z jakieś pięć złotych. Dziękuję bardzo, do widzenia.